To już 34. przedwiośnie i to już 35 lat od pierwszego przedwiośnia. A skoro pierwsze przedwiośnie, to chciałem bardzo serdecznie przywitać współtwórcę pierwszego przedwiośnia, pana dyrektora Alojzego Obornego, który jest wśród nas, a który był współwinowajcą pierwszego przedwiośnia, albowiem wówczas ówczesny prezes świętej pamięci pan Bielecki namówił do tego grzechu, a stało się tak, że później pan dyrektor Oborny jako młodszego asystenta świeżo zatrudnionego oddelegował mnie, żeby się tym zajmować, jako że wyczuł, że ja się tak bardziej tą współczesnością zajmuję. Za co serdecznie dziękuję, że aż tyle lat na mnie to spadło. Witam bardzo serdecznie przede wszystkim dyrektora Biblioteki Wojewódzkiej, pana Andrzeja Dąbrowskiego. Wśród fundatorów nagród pan Jerzy Daniel, redakcja Teraz. Witam prezesów Związków Twórczych i pana Pawła Pierścińskiego, który zapewne zdziwiony jest, że fotografia weszła do sztuk wizualnych, ale tak to jest. Bardzo serdecznie wszystkich witam. No nie jestem w stanie indywidualnie powitać wszystkich zacnych gości, ale wszyscy są nam bardzo, bardzo drodzy poprzez tutaj uczestnictwo w naszych dokonaniach artystycznych. Tak się złożyło, że jest to moje ostatnie przedwiośnie, także tym bardziej chciałbym bardzo serdecznie podziękować nie tylko artystom, ale i publiczności i również swoim władzom, że przez tyle lat tolerowano przedwiośnie i moją skromną osobę, za co serdecznie dziękuję. No, w sztuce tak to jest, że sztuka idzie innymi tropami niż administracja, innymi nawet torami niż polityka, a może szczególnie innymi i innymi torami niż pewne administracyjne powinności, czy nawet obyczaje. Jest taką znacznie większą oazą wolności i myślę, że przez tych wiele lat przedwiośnie taką było.
Sporadycznie zdarzało się, że komuś się nie podobała jakaś praca, jakieś dzieło. Bardzo nieliczne były ingerencje ówczesnej cenzury, że coś nie znalazło się. Raz była ingerencja przełożonego, że też coś się nie znalazło na wystawie, ale za to było dzieło w katalogu. Także katalogi są swoistą formą dokumentacji artystycznej. Dużo by mówić o szczegółach, nieraz radosnych, nieraz smutnych, nieraz kuriozalnych. Niemniej ta wystawa, niezależnie od tego, kto będzie kierował BWA, powinna dalej istnieć. Niekoniecznie w tej samej formie, ale powinna istnieć możliwość, konkursowa możliwość zaistnienia szczególnie ważnych, odkrywczych, nowych prac, czy nawet debiutanckich. Zresztą obserwując rynek artystyczny, coraz częściej zauważam, że wybitni artyści zaprzestają tworzenia, tworzą nieliczne prace i jest to może trochę niepokojące, nawet smutne zjawisko, ale aktualnie mamy Kongres Kultury we Wrocławiu i również w inauguracyjnym wykładzie pan profesor również bardzo merytorycznie, dosadnie formułował jakieś tam nadzieje i powinności dla kultury, ale jednocześnie dystansował się od jakiejś takiej aprobującej oceny status quo jako coś dobrego i pożądanego, że ta wielka kultura jest nadal nadzieją i przyszłą powinnością i dalecy jesteśmy, żeby się zadawalać od tym, tym, co jest, a szczególnie zresztą w licznych książkach przestrzegał przed wchłanianiem kultury wysokiej przez popkulturę albo bezkrytycznym konsumowaniem przez artystów, którzy chcą być artystami wysokich lotów, profesjonalistami, wchłanianie nie zawsze dobrych obrazów, czy zwyczajów, czy jakości funkcjonujących coraz szerzej, coraz mocniej w popkulturze, i w jakimś sensie podszywających się pod wielkie wartości, co nie jest prawdą, co się może nieraz zdarzyć, ale generalnie nie jest prawdą. Także bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za to, że mogliśmy się tyle razy spotykać na tej wystawie i z nadzieją, że będzie ona kontynuowana.
Członkami komisji byli profesor Janusz Pastwa, artysta rzeźbiarz, profesor Akademia Sztuk Pięknych w Warszawie, profesor Grzegorz Paweł, artysta malarz, Akademia Sztuk Pięknych w Warszawie, doktor Jan Tutaj. Jury na posiedzeniu 16.07.2011 roku oceniło 207 prac 78 autorów, a do wystawy pokonkursowej zakwalifikowano tylko 115 prac i tylko 55 autorów. Nagrodę Marszałka Województwa Świętokrzyskiego. Proszę pana Tomasza Jędrzejewskiego, który otrzymuje nagrodę Wojewody Świętokrzyskiego za instalację rzeźbiarską Nie budź nas.
Ten symboliczny czek 1000 zł.
Pani Irmina Walkiewicz, która otrzymuje nagrodę prezydenta miasta Kielc za linoryty naturalne skulptury człowieka. Kolejną nagrodę otrzymuje pani Wioletta Kosztyła za linoryty Androgynia. Jest to nagroda rektora Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Ponieważ pani rektor nie mogła przyjść, oddaję sobie nagrodę. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Gratulacje. Wszystkiego dobrego. Kolejną nagrodę otrzymuje Marek Wawro za zestaw prac malarskich. Niestety ma jednocześnie wystawę w Krakowie i nie dotarł do nas, ale wybrał Bunkier Sztuki, gdzie w kontekście krakowskich artystów rywalizuje i niech mu bardzo dobrze się powiedzie w tym środowisku, bardzo wymagającym. Także myślę, że nagrodę wręczymy osobiście, tym bardziej, że jest to nagroda ufundowana przez Biuro Wystaw Artystycznych w Kielcach. Również Stanisława Zacharko-Łagowska, która dostaje nagrodę Urzędu Miasta i Gminy, jest nieobecna. Przesyła nam pozdrowienia z pleneru na Krymie. Serdeczne pozdrowienia dla wszystkich, ale myślę, że syn może odbierze nagrodę. Bardzo proszę, syn też jest twórcą.
Kolejna nagroda przypadła Andrzejowi Rachoniowi. Bardzo proszę. Otrzymuje nagrodę Domu Środowisk Twórczych za zestaw prac pasteli. To są te trzy barwne dyptyki. Bardzo proszę, Wiola. Pani Agnieszka Orłowska w Galerii Sztuki Sakralnej wręcza nagrodę. Kolejna nagroda przypadła pani Agnieszce Łuczyńskiej za zestaw fotografii cyfrowych. Jest to nagroda Państwowego Zespołu Szkół Sztuk Plastycznych w Kielcach. Bardzo proszę autorkę i pani dyrektor. Panu Cezarowi Utowiczowi. Jest to nagroda honorowa Zarządu Głównego Związku Polskich Artystów Plastyków. Ale pan Utowicz dzwonił, że niestety nie może przybyć z Sandomierza. Zapewne Państwo znają, prowadzi galerię naszego kamienia. I nagroda jeszcze jedna dla pani Violetty Gosztyły. Rzadki to przypadek, ale nagroda dla młodego twórcy od redakcji Teraz. Bardzo proszę redaktora naczelnego. Autorem statuetek, który był wręczany, jest Arkadiusz Latos. Statuetka nazywa się Muza i wszyscy laureaci dostali taką statuetkę. Jest to również, myślę, bardzo miła pamiątka i trwała. A autorem plakatu, który tutaj towarzyszy Przedwiośniu, jest artysta malarz, nauczyciel kieleckiego plastyka, pan Zdzisław Surowiec. Także jeszcze raz serdecznie gratuluję wszystkim nagrodzonym. Gratuluję wszystkim, którzy znaleźli się na wystawie i myślę, że pozostaną przy tej sztuce czystej, przy tej sztuce niekomercyjnej, bo taką tutaj chcemy prezentować. Przynajmniej do tej pory nam się to udawało i myślę, że wszyscy są wygrani, którzy mogą uczestniczyć, bo te katalogi, które każdorazowo wydajemy i każdy z autorów ma tam swoją stronę z reprodukcją swojej pracy, to jest wspaniała dokumentacja, która po latach będzie śladem życia sztuki w Kielcach, życia sztuki Kielecczyzny i myślę, że dla wielu autorów będzie to też również śladem debiutu artystycznego, jak to się dzisiaj stało.
Szanowni Państwo, oczywiście na początku gratuluję wszystkim wyróżnionym i tym, którzy otrzymali nagrodę Marszałka Województwa, ale przede wszystkim chciałem podziękować panu dyrektorowi Marianowi Ruminowi Był też moim przewodnikiem po świecie sztuki, malarstwa. Wiele z tych spotkań wyniosłem, wiele doświadczeń bardzo ciekawych. Na pamiątkę naszej dobrej współpracy, świetnej współpracy, znakomitej współpracy. Ja myślę, że to nie jest ostatnie przedwiośnie. Tych przedwiośni pan Marian ma jeszcze przed sobą bardzo wiele. Będzie czas na lekturę, na zwiedzanie wystaw, zwiedzanie świata, Europy. Chciałbym przekazać kominiarza. Jest szczęśliwcem, świetnie, świetnie prowadził tą galerię, znakomite, znakomite przedwiośnia, wystawy. Kominiarz z dzwonkiem. Ten dzwonek będzie nas wszystkich alarmował, że pan Marian nadchodzi. Krytycznie będzie spoglądał na naszą świętokrzyską, kielecką sztukę.
Serdecznie dziękuję za pomoc wymierną również w realizacji przedwiośnia. Dziękuję bardzo. Proszę, dziękuję bardzo. Serdecznie dziękuję.
Panie Marianie, Szanowni Państwo, pozwólcie, że przekażę panu dyrektorowi Marianowi Ruminowi list gratulacyjny od prezydenta miasta Kielce oraz drobny upominek. Panie Marianie i Państwo, ja chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich Was na spotkanie, które odbędzie się podczas październikowej sesji Rady Miasta. Wtedy podziękujemy panu dyrektorowi oficjalnie. Panie Marianie, proszę przyjąć list gratulacyjny i drobny upominek.
Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze chciałem ja osobiście wręczyć od kieleckich rzeźbiarzy ostatni wystrzał Wiarusa dla Mariana Rumina w podziękowaniu od kieleckich rzeźbiarzy za długoletnią współpracę tak dobrą i życzę każdemu dyrektorowi, który będzie w BWA, żeby tak kochał artystów jak Marian Rumin. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatni wystrzał Mariana.
Serdecznie dziękuję za wyrazy pamięci. Ja myślę, że człowiek pracuje dla jakichś takich wewnętrznych własnych przekonań i własnej satysfakcji, nie po to, żeby być nagradzanym, że natomiast no, zawsze miła jest Zrozumienie i aprobata tego, co się robi, chociaż poruszając się po terenie sztuki, to człowiek porusza się troszeczkę jak niewidomy po omacku, bo jest to teren bardzo, bardzo złożony i szczególnie kiedy człowiek chce poruszać się po jakimś tam systemie wartości artystycznej, no to to jest jeszcze bardziej skomplikowane. Kiedyś mnie, ponieważ miałem również zajęcia ze studentami, pytano mnie, czy tak łatwo to wszystko zrozumieć i tak dalej. Ja przez tyle dziesiąt lat, szukając klucza do sztuki, nie znalazłem klucza, ale znalazłem kilka wytrychów, które mi bardzo pomagają w rozumieniu sztuki i docenianiu i satysfakcji. Ale myślę, że będąc widzem, a nie organizatorem wielu zjawisk plastycznych, będę miał większy luksus cieszenia się ze sztuką i w sztuce, i ze sztuki, bo to jest chyba taka czysta, świeże spojrzenie, jak Państwa w większości tutaj na pracę, szczególnie na cudze prace, daje chyba wiele satysfakcji. Czego wszystkim bardzo życzę i proszę nie zapominać, że istnieją galerie w Kielcach i proszę je odwiedzać, bo w sztuce jest wiele, wiele sensów, których nie znajdziecie Państwo gdzie indziej. Do zobaczenia. Dziękuję.